Jak trudno dziś o mądre słowo i rzeczywistość niezałganą, gdy za nieprawdę ręczą głową i czynią to mężowie stanu. I trwa obłędne widowisko, nie dziwią nawet sprawy grzeszne. Można się pośmiać i to wszystko. Lecz czy to jest naprawdę śmieszne?
Uniknąć chcę określeń płaskich, wielkich zachwyceń też się boję. Niech padnie światło Twojej łaski w mroczne zakątki duszy mojej. Niech padnie światło Twojej łaski w mroczne zakątki duszy mojej. Jak wiele dla mnie musisz znaczyć, pragnieniem serca Ci odpowiem i możesz mi, jak Bóg, przebaczyć, jeżeli nie chcesz, jako człowiek. I możesz mi, jak Bóg, przebaczyć, jeżeli nie chcesz, jako człowiek. Wyrachowanym co z umiarem, ku trudnym prawdom rozum skłania. Dziś może nie wystarczyć wiara, daj im potrzebne przekonania. Dziś może nie wystarczyć wiara, daj im potrzebne przekonania. Niech modne hasła ich nie zwiodą, człowieczy byt miarą sukcesu, bo wybrać Ciebie i pójść za Tobą to droga, która nie zna kresu. Bo wybrać Ciebie i pójść za Tobą to droga, która nie zna kresu.
Dobry wieczór Państwu. Przywitaliśmy Państwa słowami bohatera dzisiejszego wieczoru, człowieka, którego wszyscy znamy i pewnie często wspominamy przy różnych okazjach.
Dzisiejsze wspomnienia nie będą wykładem historyczno-biograficznym, ale kompozycją artystyczno-muzyczną przenikających się nawzajem lat, tych dobrych i tych złych, tych ciepłych i mroźnych miesięcy i krótkich i długich nocy. Zapytacie się Państwo, dlaczego poezja? Tak się mało mówi ostatnio o poezji. Często jest kojarzona z latami szkolnymi, z których nie wiadomo, jak o niej pisać. Tego wieczoru jednak postanowiliśmy się spotkać z Państwem i podjąć dialog. Porozmawiać słowami, które, mam nadzieję, będą zachętą do przemyśleń i zatrzymania się na chwilę w pędzie tego szalonego świata, ale także słowami, które pewnie są prawdą o nas samych. Zapraszam do podróży po otwartej czasoprzestrzeni, bo jak pisał poeta, w tych wierszach znajdziemy różnorodność tematów i przemyśleń. Przed Państwem Bieliński Park.
Są w życiu pragnienia nagłe i znana jest w sercu przyczyna, że często tak mocno pragnę błądzić po parku w bielinach. Czerwone liście klonu i głóg jesienią czerwony. Po cóż ten przepych i komu? Stroi się park opuszczony. Obłoki jak białe okręty płyną w górze świateł i cieni. Brzozowy zagajnik wyjęty z pejzażu rosyjskiej ziemi. Wiatr, co się zerwał z uwięzi, kołysze, by usnąć niebawem zielone baty gałęzi płaczącej wierzby nad stawem. Nie zaturkocze bryczka w grabowej alei nad stawem i tylko świerszcze na skrzypcach grają w łąkowej oprawie. Czas wodę zieloną przelewa, powtarza się motyw daleki i gwarzą stare drzewa mądrością nabytą przez wieki. Lipy w wyścigu do słońca zamknęły swą wiedzę w pytaniu, że trzeba tak szumieć do końca, a sens polega w trwaniu.
Niestety, być może niestety, pamięć ludzka bywa zawodna i zdradliwa. Zacierają się często granice pomiędzy anegdotą a wydarzeniami, które naprawdę miały miejsce. Mylą się nam dni, pory roku, miejsca postoju. Jednak wspomnienia to to, co być może w nas jest najcenniejsze z tamtych dni.
Pogodne dzieciństwo nad Sanem, kolejne zimy i lata, w wioskowy koloryt wpisane, to moja mała część świata. Kościoła wnętrze mrokliwe, w cieniu anielskich skrzydeł, szepty i prośby żarliwe zmieszane z dymem kadzideł. I zboża, co wiatr je falował, wygładzał łąki pachnące, gdy dzień za horyzont się chował, a w rzece topiło się słońce. Liczyłem sennym podziwem białe obłoki na niebie, chłonąłem te dobre chwile zachłannie, tylko dla siebie. Pamiętam dzieciństwo beztroskie, dom za drewnianym parkanem, ostatnie spojrzenie na wioskę przed pierwszą wyprawą w nieznane. Dziś, kiedy często wraz z wiekiem uwiera mnie życia obroża, to słyszę wołanie dalekie jak krzyk dzikich gęsi w przestworzach. I jedną myślą się krzepię, kiedy sens życia zatracam, że nigdzie nie było mi lepiej, więc kiedy mogę, tu wracam.
Pamiętam Henryka Gontarza głównie jako sąsiada, ale i jako przede wszystkim mojego nauczyciela WF-u i przysposobienia wojskowego. Czyli kojarzy mi się z taką, z żołnierskim obliczem. Przyznam szczerze, że długi czas nie wiedziałem, że pisze wiersze. Pewnie